T V Podkarpacie kropka P L.
Proszę Państwa, chciałbym Państwa zaprosić na spotkanie z kinem. Będzie to spotkanie trochę nietypowe, bowiem wchodzimy w taką ogólnopolską sieć Kino za Rogiem, sieć kin studyjnych. Ideą tego projektu jest stworzenie sal kinowych, organizowanie projekcji w miejscach, pomieszczeniach, które z definicji nie są do tego przystosowane, pełnią zupełnie inne funkcje. Między innymi takimi miejscami są galerie i nasza galeria właśnie znalazła się w sieci ogólnopolskich kin Kino za Rogiem. To są kina studyjne, a więc repertuar troszeczkę mniej komercyjny, ale to nie znaczy, że wyłącznie filmy jakieś poważne, bardzo trudne, nieprawda. Proszę Państwa, startujemy dwunastego, potem druga projekcja dziewiętnastego i to będą dwie komedie, proszę Państwa. Filmy bardzo zabawne, bardzo ciepłe. dwunastego zapraszam Państwa na inaugurację Kina za Rogiem i spotkanie z filmem Nieściszalni. Natomiast dziewiętnastego zapraszam na film Woody'ego Allena O północy w Paryżu. Serdecznie zapraszam do Kina za Rogiem w Biurze Wystaw Artystycznych w Sanoku.
T V Podkarpacie kropka P L.